Przez chrztu świętego wielki dar, o Chryste z Twej hojności, swym dzieciom wiary dałeś skarb, nadziei i miłości. Najświętszej Trójcy wieczną pragniemy z serc gorących mych, strzec wiary ślubujemy, w niej żyć umierać chcemy. Najświętszej Trójcy wieczną cześć. Strzec wiary ślubujemy, w niej żyć umierać chcemy.
Pan z wami. Słów Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tematem tej homilii jest wzmacnianie jedności. Pierwszy element to ten, w którym będę pragnął ukazać, w jaki sposób Pan Bóg dąży do wzmocnienia jedności między Nim a nami. Drugi element homilii będę chciał pokazać, jakie Pan Bóg daje nam narzędzia i gdzie je skrywa, żeby wzmacniać jedność między ludźmi. I wreszcie trzeci element to opowiadanie, któremu nadałem tytuł, ponieważ nie pamiętam prawdziwego tytułu, a nie będę sprawdzał, bo ten mi się podoba. O czym kłamią nasze myśli? Opowiadanie zaczerpnięte z książki, opowiadanie dla dzieci, które chcą być odważne.
Tak jak powiedziałem, dzisiaj chciałbym, żebyśmy się inspirowali tym, że o Trójcy Świętej e, dzisiejsza liturgia słowa mówi nam, ukazując zadania Ducha Świętego. Stąd ten temat jedność, no bo Duch Święty jest tym, który prowadzi nas do jedności. Jednocześnie chciałbym podkreślić, jak niesamowitą wartością jest to, jaki przykład daje nam Pan Bóg, który istnieje jako Ojciec, Syn i Duch Święty. Jest jednym Bogiem, ale w trzech osobach, pokazując tym samym, jak bardzo ważne znaczenie dla nas ma relacja do siebie, do drugiego człowieka i do samego Boga. O czym mówi zresztą przykazanie miłości bliźniego, Boga, bliźniego i siebie samego. Pierwszy z elementów tej homilii, musimy troszeczkę cofnąć się w czasie do kwestii, kiedy Jezus Chrystus przygotowywał uczniów na swoje pierwsze odejście. Pierwsze odejście było związane ze śmiercią krzyżową. Apostołowie oczywiście byli przerażeni tym, zdawali sobie sprawę z tego, że Jezus jest człowiekiem, który będzie zapamiętany. Chodziły za nim tłumy. Bardzo się bali tego, jak sobie poradzą sami, chociaż Jezus miał za chwilę wrócić. Wiemy, że ta chwila wynosiła w tej pierwszej perspektywie odejścia trzy dni. Jezus przy okazji zostawił prezent apostołom, uśmiercając swoje ciało, dał siłę do uśmiercania grzechów. Jezus, kiedy za nas umarł, dał nam prezent, pokazał nam, że teraz grzech nie musi nad tobą panować. Jesteś w stanie odmawiać pokusom. Druga chwila, kiedy Jezus Chrystus żegnał się, to chwila, kiedy miał wstąpić do nieba. I tutaj pojawia się też esencja tego pierwszego elementu homilii. Mianowicie, sytuacja polega na tym, że znowu apostołowie bali się tego, jak będą realizowali misję, którą zostawia Jezus Chrystus, czynienia innych ludzi uczniami Jezusa Chrystusa, dawanie swoim życiem przykładu życia dla innych. I patrzyli, kiedy Jezus wstępował do nieba, aż aniołowie zwrócili im uwagę, macie zadanie do wykonania. I teraz tak, Jezus Chrystus sprawił, że apostołom było przykro. Oni go widzieli, rozmawiali, razem jedli. Byli w stanie też widzieć to, w jaki sposób Jezus postępuje i czerpać z Niego przykład. Dla nich to było wystarczające. Ale okazuje się, że dla, dla Pana Boga nie. Jezus powiedział, muszę wstąpić do nieba, żeby posłać Ducha Świętego. I teraz tak, Jezus, którego dało się widzieć, był kimś cały czas na zewnątrz. Natomiast z perspektywy zesłania Ducha Świętego, ale także i chrztu, który przyjęliśmy, staliśmy się świątynią dla Boga. On już nie jest na zewnątrz. W taki sposób dzisiaj chcę pokazać, że Pan Bóg dąży do tego, żeby jeszcze być bliżej człowieka. Był na zewnątrz, dało się z nim gadać, widzieć go, naśladować jego postępowanie, słuchać jego nauki. Jezus mówi, muszę odejść, żeby zamieszkać już w tobie.
No i tutaj przykład uczniów, którzy szli do wsi zwanej Emaus. Jak Jezus podał im chleb, nad którym się modlił i zniknął, pokazując, jestem w Komunii Świętej. A dzisiaj chrzcielnica przypomina nam, od Chrztu Świętego jesteś świątynią dla Ducha Świętego. Z tego powodu prawdopodobnie był też oskarżany święty Szczepan, który miał zbluźnić przeciwko świątyni w Izraelu, sugerując, że Pan Bóg może zamieszkać w każdym człowieku. To jest pierwszy element homilii. Bóg chce być na, jeszcze bliżej nas, dlatego dokonuje wniebowstąpienia, żeby w nas zamieszkać. Drugi element homilii związany z dzisiejszą Ewangelią to kwestia tego, że już Pan Bóg w nas mieszka, natomiast teraz celem Jezusa Chrystusa i w ogóle celem samego Boga jako Trójcy Świętej jest to, żeby w naszych sercach zapisać coś, co było na zewnątrz, nauczanie Jezusa, Jego głoszenie Królestwa Bożego, Jego naukę, żeby ona stała się częścią nas, naszego serca. I teraz tak, jest taki fragment w Piśmie Świętym, kiedy słyszymy Pana Boga składającego obietnicę, że zapisze swoje prawo w naszych sercach. I teraz tak, czym jest te prawo? Te prawo może być rozumiane jako prawo naturalne. Ma je każdy, nawet niewierzący. Zapisane jest w naszym sercu od samej chwili naszego urodzenia. Nikt nas tego nie musi, nie musi uczyć. Prawo naturalne opiera się na tym, że jest to prawo, kiedy uznajemy, że prawdą jest to, że drugi człowiek ma prawo do życia. No wie to każdy, nawet nie chrześcijanie, nawet ci, którzy w ogóle nie są wierzący, uznają, że faktycznie każdy człowiek ma prawo do życia. Po drugie, każdy człowiek zgodnie z prawem naturalnym, które jest wpisane w naszych sercach, nikt tego nie musi mówić, ma prawo do bycia wolnym. Oczywiście my z lęku, między innymi przed bliskością, z różnego innego rodzaju lęków, o których często mówię przy tej ambonie, będziemy starali się manipulować drugim człowiekiem, zawłaszczać go i kontrolować. Oczywiście bardzo często będzie to wynikało z naszej krzywdy, której będziemy nieświadomi. Wiele razy o tym mówiłem, wyjaśniając przyczyny, podając rozwiązania. Natomiast zwróćmy uwagę, że oczywistym jest to, że każdy człowiek powinien być wolny. Nikt nie będzie z tym dyskutował. No i trzecia rzecz związana z prawem naturalnym jest taka, że nie można komuś czegoś odebrać bez jego zgody. Czyli po prostu w skrócie powiedzielibyśmy nie kradnij. Ale to jeszcze nie wszystko. Tak jak powiedziałem, te prawo naturalne złożone w naszym sercu ma cel. Jeżeli my pozwalamy drugiej osobie żyć, być wolnym, nie odbieramy jego własności, przynajmniej tej podstawowej, do której ma prawo, to to sprawia, że jesteśmy bardziej zjednoczeni. Trzy tygodnie temu, jak miałem kazanie, w ramach ostatniego elementu mówiłem, żeby nie czynić z życia drugiego człowieka więzienia, nie więzić go. Pamiętać o tym, że chociaż żyjemy razem, to on też ma prawo do tego, żeby rozwijać się indywidualnie, a naszym zadaniem jest wspierać nawzajem swój rozwój. Każdy z nas ma inne cele, ale jesteśmy po to, żeby wspierać siebie, by każdy z nas osiągnął te cele, które mamy indywidualnie. Ostatni przykład do drugiego elementu homilii, przechodzę do trzeciego za chwilę.
Modlitwa Ojcze Nasz. Modlitwa Ojcze Nasz, gdzie pojawia się też Trójca Święta, by podkreślić jej jedność. Mianowicie wiemy, adresatem jest Bóg Ojciec, no bo Ojciec Nasz. Tym, który jest nauczycielem, jest Jezus Chrystus. To On nas uczy tej modlitwy. Gdzie jest Duch Święty? Mianowicie do Boga nie da rady gadać Ojcze bez Ducha Świętego. Dlatego niektórzy w spowiedzi mówią, yy, nadużywałem imienia Bożego. Mówiłem, wypowiadałem imię Boże w sytuacjach, które nie były, nie były konieczne, nie było takiej potrzeby, nie było takiej konieczności. Teraz uwaga. Jak my od chrztu jesteśmy świątynią dla Ducha Świętego, tak jak gadałem przed chwilą, to teraz tak, jak my nie potrafimy się modlić, to jest Pisma Świętego, to Duch Święty modli się w nas. I teraz uwaga, ja prywatnie jako Dawid Domański, nawet ksiądz, nie mam prawa mówić do Boga Ojcze. Ale jeżeli we mnie modli się Duch Święty, no to On jest na równi z Ojcem i Synem. Ja jako człowiek no nie jestem. Nie jestem na równi, nie mogę mówić Ojcze. No ale Duch Święty we mnie się modli, a On jest równy Ojcu i Synowi. Dlatego mam prawo traktować w modlitwie Boga jako kogoś równego sobie. To jest właśnie ta perspektywa. My troszeczkę przenosimy to na grunt pracy. Jeżeli ja nie jestem dyrektorem, to nie będę mówił do drugiego dyrektora na ty, tylko będę mówił panie dyrektorze, no bo tego wymaga też kultura. To jest właśnie ten przykład, który pokazuje te rodzaje prawa zapisane w naszym sercu, które sprawiają, że ich przestrzeganie, przestrzeganie także przykazań, przyczynia się do coraz silniejszej jedności między ludźmi. Trzeci element homilii chce pokazać coś, co bardzo często unika naszej świadomości, dzieje się w sferze podświadomości, to znaczy, że podziały, brak jedności zaczyna się często w nas samych, w naszym wnętrzu. My sobie myślimy, najgorszym jest to, że się kłócę. Okazuje się, że zanim się z kimś pokłócisz, to podział jest już w tobie. Wiele razy mówiłem już o tym, chociażby z perspektywy tego, czym jest nieświadomość naszych potrzeb i te nasze znane doskonale nam hasło, kiedy jest awantura, domyśl się, a sami nie potrafimy powiedzieć, o co chodzi. Było tych przykładów wiele, dzisiaj chciałbym odnieść się do opowiadania. Główną bohaterką opowiadania jest dziewczynka, która ma na imię Ania. Ania jest jednym z piętnaściorga dzieci, które biorą udział w zajęciach artystycznych, które odbywają się w czwartki po lekcjach. Ania, kiedy po raz pierwszy raz przyszła na te zajęcia, zobaczyła, jakie dzieci biorą udział w tych zajęciach, przywitała się z każdym, ale generalnie nie rozmawiają zbyt wiele. Natomiast Ania znana jest z tego, oczywiście tylko dla siebie samej, widzi tą, widzi tą prawdę, widzi tą sytuację. Bardzo często porównuje się z innymi dziećmi, patrzy, jak one rysują, malują. Ania jest przekonana, że jej rysunki są trochę gorsze. Są trochę gorsze i kiedy widzi, że pani, która prowadzi zajęcia, przychodzi do niej e, i chwali ją za rysunki, to Ania sobie powtarza, aha, ona wie. Ona wie, że moje rysunki są trochę gorsze, dlatego przyłazi tutaj, żeby mnie pocieszyć. Ona nie chce, żebym ja się czuła gorsza niż inne dzieci. No i generalnie Ania nie wierzy w to, co mówi pani, która prowadzi zajęcia, jest przekonana o tym, że jej rysunki są gorsze.
Nie rozmawia za bardzo z innymi dziećmi, no bo jakoś nie czuje takiej potrzeby. Jest przekonana o tym, że generalnie nie jest potrzebna tym dzieciom do szczęścia. Mogłaby nie istnieć. Tak naprawdę jest zajęta sobą, swoją pracą, rozwijaniem swojego talentu. Kiedyś pani, która prowadziła zajęcia, powiedziała, że przygotują tak zwany wieczorny pejzaż, jakiś taki wieczorne arcydzieło. Może być wieczorny pejzaż, nie pamiętam dokładnej nazwy, ale polegało to na tym, że dzieci miały przynieść duży karton pomalowany na czarno, na którym będą naklejały swoje dotychczasowe prace, które miały wyciąć. No i oczywiście Ania przygotowała się do tej pracy, przyniosła sobie czarny karton, przyniosła swoje prace, ale wycinając te prace z papieru zauważyła, że nie ma jednej istotnej rzeczy – kleju. Oczywiście, jak to Ania, zaczęła bardzo mocno w myślach yy, pogardzać sobą, bardzo mocno siebie krytykować, udzielając sobie reprymendy, mówiąc, jak mogłam być taka nieroztropna, żeby nie zabrać kleju? Co ja sobie myślałam? Przecież bez kleju nie da się tej pracy wykonać. Jak mogłam znowu zapomnieć? Zawsze zapominam. No i generalnie, kiedy tak myślała o sobie, karciła samą sobą, zwróciła uwagę, że jej koleżanka Hiacynta ma nowiusieńki klej. Spojrzała na ten klej, spojrzała na Hiacyntę i przypomniało jej się, jak dzieci plotkowały o tym, że Hiacynta już teraz, dwa lata przed zakończeniem szkoły, ma pewne miejsce w Akademii Sztuk Pięknych. No i mówi sobie tak, o, ta zawsze była uzdolniona, ta zawsze była najlepsza. No i wycinając tę pracę, mówi sobie tak, Hiacynta do siebie, będę musiała kogoś poprosić o ten klej. Spojrzała znowu, ta Ania spojrzała znowu na Hiacyntę i mówi, spytam Hiacynty, czy pożyczy mi swój klej. I wtedy zaczęła odgrywać w swojej głowie znowu tę scenę, żeby być przygotowaną na to, co się wydarzy. I mówi tak, jak ja powiem do Hiacynty, pożycz mi klej, no to Hiacynta na pewno uda, że mnie nie słyszy. Ona będzie mnie traktowała jak powietrze, yy, postawi zadrze wysoko nosa i będzie, będzie dalej dopracowywała swoją pracę. Jeszcze mało tego, będzie się popisywała, ona potrafi malować. Albo inaczej, jak ja powiem Hiacyncie, daj mi klej, pożycz mi klej, to ona powie, nie dam ci, bo cię nie lubię. Albo jak ja jej powiem, pożycz mi tego kleju, no to Hiacynta na pewno powie do mnie, widzisz, ale masz sklerozę, ciągle zapominasz. No i takie sytuacje analizowała sobie Ania w swojej głowie i w pewnym momencie nawet pomyślała tak, jak ja bym miała klej, a Hiacynta by nie miała, to ja bym zaraz do niej poszła i bym jej tej klej dała. Bo przecież tak trzeba postępować. Jakby ona nie miała, to ja zaraz jej dam ten swój klej. W pewnym momencie Hiacyn... Ania była już tak bardzo nakręcona tą sytuacją, że wstała i zaczęła wrzeszczeć po Hiacyncie, dlatego że Hiacynta w pewnym momencie westchnęła z ciężarem. No i wtedy Ania wstała, tak jak powiedziałem, zaczęła krzyczeć po niej, ale ty jesteś bezwzględna, jak możesz mi to wypominać, że dzisiaj zapomniałam kleju? W ogóle jak śmiesz się do mnie nie odzywać, kiedy ja potrzebuję kleju, bo go zapomniałam? Dlaczego wypominasz mi to, że mam sklerozę? Myślisz, że jesteś lepsza ode mnie? Jak ja bym miała klej, na pewno bym ci dała. Dlaczego mi go nie chcesz dać?
Tak jak powiedziałem, konflikt zaczyna się wewnątrz nas. Tytuł tego opowiadania, który wymyśliłem, opowiadanie zaczerpnięte z książki, nie pamiętam tytułu, to brzmi: o czym kłamią nasze myśli. Podział zaczyna się bardzo często w nas samych. My tylko widzimy, jak z kim się kłócimy. Amen.